Pomyśl życzenie.
Halo drzewo? Halo? Kiedy jebło? Wczoraj. No dobra. To pa.
Wita nas kolejny deszczowy dzień w Alpach. A miała być, słuchajcie, taka beznadziejna pogoda. Nigdy nie ufajcie w te głupotki, które tam są na AccuWeather. Oho, dzień dobry. Gdzie dzisiaj idziemy, Dareczku? Co będziemy dzisiaj robić?
Spacerować.
A gdzie?
A w góry.
A jak się nazywa ta góra? I to jezioro?
Ty naprawdę nie możesz grać do mojej bramki. Mówię, podpowiedz. Lago di Sorapis.
Byliśmy już tam kiedyś i nie wiedzieliśmy, że to będzie hiking, więc Jadwiga na Jana poszła w klapkach.
Spinaj.
To się nazywa sporty ekstremalne.
Trzymaj.
Chodzenie w klapku. Oczywiście zrobiłam całą trasę. Ludzie, którzy nas mijali, byli w szoku.
Poza szokiem jeszcze mieli pewne myśli, że ona jest trochę...
Jakie? I przyznać trzeba, że obuwie dobrane do warunków nie było najlepiej.
Przecież to jest nowsze trekkingowe obuwie, daj spokój.
Tak.
Nowy model Air Force One.
Na pewno jak już dotrzemy, to tam będzie przepięknie. Bo nawet jakbyśmy dotarli do Zgierza po takiej wycieczce, to zajaralibyśmy się naturą. Prawda, Darku?
Tak.
Dzisiaj mam już normalne buty i w takich właśnie zaraz zaczniemy maszerować. Mieliśmy wstać o 6 rano, o której, Darku, wstaliśmy?
U mnie jest 5:15.
Jak ty to zrobiłeś?
Normalnie. Założyłem zegarek i była. Można? Czyli ja wstałem gdzieś o godzinie 5, o 5:13 jestem już gotowy. A ty o której wstałaś?
<laughs> Ja wstałam o 6:40 i jestem gotowa.
Wow.
Dziewczyny też tak macie, że czekacie na swoich facetów?
Wow.
Naprawdę? Szybciej jest wykonać twarz, czasem umyć głowę, niż wstać i się ogolić?
Kąpałem się jeszcze. Po drugie, jak już zegarki nie kłamią, to ja wstałem wcześniej niż ty. I też wcześniej wyjdę niż ty.
Zawsze z Dariuszem, jak mamy możliwość, to uciekamy z takich, o, śniadanek, gdzie jest dużo ludzi i wychodzimy na tarasy. I tak też zrobiliśmy dzisiaj. Proszę, taka bardziej naturalna wersja śniadanka. A kto dzisiaj tak łapczywie powiedział, pani zapytała, który, a Darek powiedział wszystkie.
Wegańskie croissanty w końcu. Powiedziałem wszystkie wegańskie.
Królewicz nie dojada piętek.
<laughs> Nie. <laughs> Królewicz.
A ja owszem.
No słyszałem, że coś masz z tymi piętami. Dla mnie one są twarde, ja nie lubię, jak są twarde piętki.
Z naszej dwójki mam zdrowsze uzębienie, więc dla mnie to nie problem.
O Jezu, o Jezu, o Jezu!
Ale rozumiem.
Ale tam zabolało gdzieś koło jelita grubego, co?
To się nazywa sarkazm, Darku, i to jest w cenie.
Ale tam...
Tylko trzeba go rozumieć.
Ja nie płaciłem, więc ja nie potrzebuję takich sarkazmów.
Chyba że sam wytoczę, to wtedy jest zabawnie.
No raczej. A to nie wiedziałaś, że tak jest? Zawsze tak było. O! Tym razem Jadwiga zakłada buty treningowe. Co tu masz napisane? Remove before sex.
A tu mam Saint as fuck.
O, ale jesteś fajna. No dobra.
I teraz mój plecak waży już z 10 kilo.
Ja mam dwie wody szklane,
A po co wziąłeś dwie?
żebyśmy się napili więcej.
Ja myślę, że tam na miejscu kupimy wodę, to ja bym brała tylko jedną na twoim miejscu.
No jakbyś była na moim miejscu. A że nie jesteś?
To czekaj, to ci coś przerzucę.
Mam pełny. Nie ma miejsca już. A to nie, na takie rzeczy to nie ma miejsca. Oj.
Dobrze, będę mieć garba.
Na pewno, <laughs> na pewno. I to będzie moja wina. Już? Gotowa?
Tak.
Wzięłaś mi siawteczkę?
Tak, idziemy na wycieczkę. 5 kilometrów i 200 metrów vertical.
Tak jest.
A widzisz, jacy mądrzy?
No kurde.
Takie z nas się zrobiły kozice górskie.
Uważało się na WF-ie, nie? No.
Najlepsze miejsce dla mnie to jest wyspa, która ma wysokie góry. I takiej będę szukać na kolejny trip.
Coś, kurde, ciężki chyba kawałek chleba z tym wspinaniem, bo co rusz, to ktoś nie wytrzymał ciśnienia.
To są ślady użytkowników.
<laughs> To są checkpointy. Mogło być też tak, że ktoś się zgubił i nie miał M&M'sów i zostawił to, co miał przy sobie.
To chyba długo szukał drogi.
No są nam ktoś rzuca kłody pod nogami. Mniejsze, większe, ale kłody, nie?
Dariusz, jak życie daje ci cytryny, to zrób lemoniadę. Ale kawał drzewa, co? I to musiało być jakoś na dniach.
Dlaczego? Bo świeże jeszcze, nie?
Bo były burze. Połącz się, Dariusz, z naturą. Pomyśl życzenie.
Halo drzewo? Halo? Kiedy jebło? Wczoraj. No dobra. To pa.
I gdzie teraz? Pójdziemy w dół?
No w dół.
Nie, do góry chodźmy.
Nie, tu się szło w dół. Ja pamiętam tą trasę.
Nie gadaj, że ty pamiętasz trasę sprzed 2 lat.
Oczywiście. Tak. No a parking znalazłem?
Znalazłeś.
No. Pamiętam, pamiętam. Poważnie akurat mówię.
Jedna z fajniejszych rzeczy w Dolomitach to te resztki śniegu, przez które się przedzieramy. Jak to mówią, mały człowiek i duża góra. Patrzcie.
To piasek jest!
To nie jest śnieg?
Nie, piasek, zobacz!
Nie widzę, ale wierzę na słowo. Ale nawymyślał, że piasek. Przecież to jest śnieg. Zrobił mnie w trąbę. Ta, piasek! Chyba piasek i mafia, a nie śnieg. To miejsce zdecydowanie zasługuje na szybkie 360. Coś pięknego. To żeś, Dareczku, wymyślił? A wiesz, że ci uwierzyłam z tym piaskiem?
<laughs> Wiem. <laughs> Jeszcze go specjalnie rozdrobniłem, żeby się rozpadł w górze. To nie jest fiołek.
To jest fiołek, myślisz?
Nie. No gdzie?
O! Czyżby fiołek? A może to jest alpejski fiołek?
Chodź.
Szukam fiołka, nie przeszkadzaj.
Masz coś do mnie?
No mam. Uuu. Dobra, nie będziemy się teraz kłócić o fiaty, bo zlecimy jak te wariaty i będzie koniec krucjaty.
Chodź, chodź, Dareczku, nie cipkuj.
Dobra, dobra, zupa z bobra. Lepsza z wieprza, Jaćka w pieprza.
Masz jeszcze wody, czy robisz dolewkę? Jak w KFC? Wchodzimy w moją ulubioną część traski, która jest takim naturalnym tarasem i będziemy mieli pod nogami spadek. I teraz tam jest jezioro przepiękne, a tam jest jadłodajnia i śniadanko.
I mówię, trzeba wybrać drogę. Przepiękna restauracja. No to siadamy.
No to śniadanko.
Teraz jeszcze tylko mała przeprawa przez delikatną rzeczkę i lecimy na babeczkę. No i frytunie chyba wiadomo co?
A teraz byłby taki smuteczek, jakby to jeszcze było dzisiaj zamknięte i otwarte od jutra, co?
O nie!
Kurde, od jutra jest otwarte, no.
Ale mam rurki. Całą paczkę rurek. I widzisz? Mówiłaś, nie bierz tyle wody, bo tam będzie sklep.
Myślę, że tam na miejscu kupimy wodę, to ja bym brała tylko jedną na twoim miejscu.
No jakbyś była na moim miejscu, a że nie jesteś.
A, no dobra, szacun. Cieszę się, że zabrałam te banany.
I jeszcze ten śnieg, nie? Jaką to robotę robi?
Ekstra. Plan jest taki, że znajdziemy tu kawałek plaży, robimy piknik, czytamy książki. Każdy coś dorzucił.
Orzechowe.
Że nie stopniały, co? A pan co tutaj?
Coś mu się tam spodobało.
Zasięgi to ty masz ładne, nawet z tym dodatkiem.
Webzonem. Mogę się pocałować. Żeby nie było, że cały dzień leżę i pachnę. Wziąłem wodziankę i będę teraz ją chłodził w tym potoczku. Ale myślę, że to będzie teraz najlepsza wodzianka ever. W polskiej bazie. Asi tu byli. Widzę, że Jaćka grzbietuje. Kota robisz? Czy kunia? Spróbuj, czy wodzianka się dobrze schłodziła. Czy jest taka idealna.
Ja.
Dobra?
No. Ja właśnie zaczynam robić sławne rytuały tybetańskie.
Jaćka spaceruje w miejscu, frywolnie kołysząc rękoma i nogami. Ale się pięknie moje boskie ciało odbija w twoich okularach. Adonis. Penis.
A na ochłodzenie po wodzie chodzenie. Zimniutka?
Jakby... Ojeju!
No, zimna. I do śnieżku.
Powiem ci, że jest dokładnie tak samo jak w tej wodzie.
Nie, cieplej.
Tracę czucie w stopach normalnie.
Nie ma lepszego ochłodzenia niż...
Krem do golenia. Ale tu bym się nie wykąpał. W sensie wszedłbym na 3 sekundy i bym wybiegł ze sraczką, nie?
Już od dłuższego czasu miałam taką fazę, żeby sobie poleżeć, poczytać książkę gdzieś na łące. No i super, że się udało tutaj.
No. A widziałeś, skąd to leci w ogóle?
No, tutaj, ze śniegu.
Nie, tam fajnie spod śniegu tak wylatuje. Chodź, to nagramy. Jeszcze jedną napełnię. Pa, co jest? Bateria podtynkowa nówką sztuką źródlaną wodzianką. Najpierw delikatnie opłucz butelkę ze starej wody. Co mi spod siodła kręci?
Bo pokazuję, skąd ta woda płynie.
Świeżutka darmówka, zrywamy metkę, bo nie idzie do sprzedaży żadne euro 40. Czysta, dolomiciańska. Nie ma daty wyprodukowania, więc wszystko się zgadza z etykietą.
I zanim założymy buciory, idziemy jeszcze chwilę postać w zimnej wodzie.
Wiesz, że można sobie poparzyć stopy?
Poparzyć stopy? A jak to?
No tak to, no.
Masz na myśli odmrożenia, a nie odparzenia.
Ale poparzyć się można też na zimno, kochanie.
Nie można się poparzyć na zimno. Kto ci taki głupot nagadał?
Pani z religii, no kto? Tak jest.
Ostatnim razem, kiedy tu byliśmy, wchodziłam na ten kamień i on miał chyba jakieś 6-7 metrów. Trochę zupy dolało do garnka.
No. Trochę tego rosołu tutaj z kminem.
Rosołu, barszcz, chłodnik.
To jest barszcz. Wiesz, który? Chłodnik litewski.
<laughs>
<laughs>
Tak, z botwinką. Piękne jest to jezioro, ale w sierpniu jest chyba ładniejsze.
O. Cieplejsze przede wszystkim.
Jak się już pochodziło po tych wysokościach, to już to nie robi za dużego wrażenia, co?
No mniejsze na pewno.
Dla fanów wysokości polecamy. Dobry test przed Via Ferratą w Lauterbrunnen.
No i zobaczymy, czy Jadwiga da radę się podciągnąć na sośnie.
Nie chcę złamać jej.
Nie złamiesz, dawaj. <laughs>
Ty nie utrzymałeś, ja bym się jeszcze z 5 razy podciągnęła.
Na pewno, 206.
No raczej.
Płacę ci milion, jak się 6 razy podciągniesz.
5.
Co 5?
5 razy.
6.
Raz. 2. 3. 4. 5. Płacisz milion.
No dobra. Kaktusów.
Jakich kaktusów? Co kaktusów?
A co ja powiedziałem? Nie powiedziałem, że milion złotych chyba, nie? Jak? Męża chcesz zdoić? Ty, Jaćka, dam ci dwie banie, jak zrobisz tutaj 5 pompek.
Spadaj.
Ale się sama w trąbę zrobiła. Nie powiedziałem podciągnięć, tylko pompek, ale za późno. <laughs> No to jak się nie słucha, strzela z ucha.
W połowie drogi Dariusz postanowił zaznać leśnego spa, a w zasadzie leśnego prysznica.
O!
Dobre, dobre.
Jak to było z tym misiem? Ale temperament. Dobra, nie o to chodziło. Chodziło o to, żeby sobie paszkę trzasnąć.
Oczyścić paszkę.
O!
I teraz na pytanie, co Dariusz robi? Odpowiedź brzmi, nie używa antyperspirantu.
Bo są za drogie!
Właśnie, jak możesz oszczędzać, to rób to. Od 8 lat używamy sody oczyszczonej zamiast antyperspirantu. Ludzie nie narzekają, którzy siadają obok nas w samolocie.
Żona się ode mnie nie odsuwa, jak trenujemy.
Może dlatego, że z naszej dwójki tylko jedna osoba trenuje.
Ale odkąd Jaćka używa sody, już nie pachnie jak Robert. Sodka jak najbardziej naturalna, więc na środowisko nie ma złego wpływu.
A lubimy ją, bo jest dobrze zmielona. Nie, to nie jest lokowanie pierwszego produktu na tym vlogu. Doktor Oetker jest super. W sodzie, bo reszcie nie wiem. To jedyny produkt, jaki jego używamy. Lecimy na Szczecin. Mamy nadzieję, że spodobało wam się chodzenie po górach.
Czy coś się spodobało? Oni oglądali tylko, my chodziliśmy. To nam się spodobało, a wam się spodobało oglądanie, jak my chodzimy.
Lago di Sorapis. Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzu. Jeśli nie, to powiedzcie, co mamy robić na kolejnych odcinkach.
Nic. <laughs> Nie kręćcie ich, nie kręćcie ich wcale.
Pa!